Nie ma okularów.
Tak wygląda człowiek. Jak się ubrudzi. No nie, już się wytarła trochę.
No, jestem w pracy.
Jesteś w pracy. Ale działa. Ale oczywiście działa.
Teraz wchodzę ja. Cała na czarno. Lecimy.
Lecimy.
Poważna sprawa.
Go! Go!
Poważna sprawa.
Go! Plazma to jest fajna rzecz, dobra tnie, ale obróbka później nie. Taka sytuacja. Trzy słowa do księdza prowadzącego.
Jest muskuł.
Jest muskuł. Muskuł.
Muskuł.
Trzy słowa. Jest muskuł.
A kół to co?
Kół.
A kół, że on kół.
Że mus kół. Mus kół.
Że mus taki jabłkowy?
Mus jabłkowy kół. Jest mus jabłkowy z kołami. <laughs> Muskuł.